Siemanko, z tej strony Tymon. Dzisiaj reagujemy na nowy update Brookhaven RP w Robloxie. Tutaj mi coś nie chce się ładować, nie wiem dlaczego. Ładuj się. To jest Big City. Tutaj widzimy, my mojemu tacie pokażę, bo jest obok jakiś wielki blok. Jakiś blok, dom.
Może jakiś wielki wieżowiec będzie?
No blok jakiś chyba dodali, ale opisali ten update jako duże miasto.
No dobra, no to włącz.
Ty może dodali bloki? O kurde.
Nie wiem, uruchamiaj.
No.
Ja buduję.
Mój tata buduje w rywalizacji Robloxa w Minecrafcie moje miasto, nasze. Tutaj. Naszą dzielnicę, więc nie jest git. Ma dużo do roboty. Oczekiwanie na dostępny serwer. Nie mam czasu, ja tu nagrywam. Przepraszam bardzo. Jest nowy update.
Chyba dzisiaj będzie trudno się dostać na serwer, bo dużo ludzi chyba.
A ile w ogóle gra?
Myślę, że dużo.
768 aktywnych. No to... O, dołączenie do serwera. Tak, please, polski serwer. Please. Please. Jest, dobra jest. Mamy, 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 mamy.
Aha, tu miałem mieć trawnik ogólnie.
Big. Duże miasto update. Ja Nie pytajcie, dlaczego jestem kotem. Jeszcze mi się dobrze aż tak nie załadowało. O matko. Ja mam inny kolor kota, tylko że mi coś się nie załadowało.
Dobra, sprawdzaj, co tam jest zrobione.
Dobra. Szkoła jako policja. Okej, to jest dziwne. Ty rzeczywiście. Są bloki. Jest jeden za Game Pass, a jeden darmowy. Dobra, ja sprawdzam na swoim prywaku, żeby nie było ludzi. Widzowie, będzie co robić, będzie co robić, będzie co robić, będzie co robić, będzie co sprawdzać.
Ciekawe, czy będzie co robić.
Nie wiem.
Ale jak kopa.
No, tata tam. Tata w Minecrafcie to jest majster.
Ciekawe kiedy Simon ten z... O kurde, wyrzuciło mnie z Robloxa. Ale już jestem. Ciekawe kiedy ten taki Simon z innego kanału, on to <laughs> tata go nie lubi, on tak robi takie.
No tak.
Dobra, jesteśmy na moim prywatnym serwerze. Dobra, może zmienię mojego normalnego skina.
Wyraźnie. Powoli, wyraźnie.
O! Mamy i idziemy właśnie, weźmiemy 13, nieważne. Ja już <laughs> chciałem brać Aleksandra. Dobra, patrzymy ten pierwszy blok. O kurde. O kurde, ale ty fajny. Ty. O ludzie. Ty tu można normalnie mieszkać z różnymi ludźmi, ale fajnie.
Pokaż, to jest taki normalny blok, tak? Z mieszkaniami.
No, zobacz.
Aha.
Jeszcze jest taki za Game Pass. I tu normalnie mogą sobie majstry, jak przez mechanicy chodzi. Tutaj masz normalnie garaż. Co to jest? To jest komin. Przedziwny ten komin. Dobra, zamykamy ten garaż. Idziemy. Nie mogę zamknąć garażu? Czy mnie wywali? Aha. No to było fajnie, wywaliło mnie. Fajny był ten update, fajny, wszystko prawie zwiedziliśmy.
Może dużo ludzi po prostu.
Ja byłem na swoim prywaku. Ci powiem.
Na czym?
Na swoim prywatnym.
A, dobra.
O kurde, musiałem ściszyć. Ajajaj. Dobra, już mam.
Za głośno było?
No. Ale tak było, że chyba nawet...
Na szczęście nic tam nie robiłeś za bardzo, więc...
No. No zresztą chyba mnie słyszeli. Chyba nie wejdziemy. No chłopie, dawaj.
Ja obstawiam, że dużo ludzi po prostu jest na tych wszystkich serwerach i
Ale nawet na moim prywatnym nie wywala.
No ale może ten twój prywatny też jednak działa na jakimś tam innym serwerze, takim dużym, ogólnym, nie? Wiesz.
Ale prywatne to są, że tylko jedna osoba. To jest jego serwer.
No, zgadza się. Ale to jest wszystko włączone na takim jednym gigaserwerze, gdzie on jest podzielony na mniejsze i tam wtedy można mieć swoje prywatne. A jak gra mega dużo ludzi, to po prostu ten mega duży może się zaciąć. To tak jak wiesz, każdy ma swój prywatny kanał na YouTubie, ale jak bardzo dużo ludzi wejdzie na YouTube'a, to może się w końcu cały YouTube po prostu zaciąć jakby, nie? Tak przykładowo. Może to to. No ale no nic, no grajmy dalej, sprawdzajmy.
Dobra. No to okej, mamy tutaj coś takiego, taki garaż. Tutaj mamy tak. O kurde, piwnica? O kurde. A tu mamy garaż. Nie.
O, spadłem na łeb.
Tutaj mamy to. Aha, tutaj mamy to. Tutaj mamy to. A nie, to jest taki blok po prostu. Taki jeden blok dla jednej osoby, żeby mieszkała. Tu ma podjazd po prostu.
Dobra, coś chyba już naprawiłem z tej podłogi.
Jezu, ile pokoi.
Średnio naprawiłem.
Mój tata w ogóle zrobił taką demolkę z TNT. Tam jest TNT nawet. O kurde, tu jest wycieraczka. Można na niej coś napisać.
Można, ale nie musimy.
Poczekajcie, ja napiszę tam.
Chyba.
Ty, nie, wywalą mnie z YouTube'a, nie no, tata.
Nie pisać. No przecież nic nie powiedziałem, nikt nie słyszał.
Powiedziałeś brzydkie słowo.
Nie powiedziałem, nikt nie słyszał. Kto słyszał, to niech napisze w komentarzu, czy słyszał, czy nie. Zobaczymy.
<laughs> Tata.
Słucham. Świetnie.
Dobra, ja coś napiszę.
Chyba ktoś chce skończyć grać. <laughs>
O kurde. Co ja napisałem? To. Witamina. Co ja na... Ja chciałem napisać witam. Witam. O. Wyt mam. Wyt am. No kurde. Wy. A! Wy ty. No, poczekaj. Poczekajcie, widzowie. Wy, ty, wi, w, i, ty, a, m. Witam. Nie żadna witamina. Witam. O. I dziękuję. Dobra, tu mamy takie coś. Taką kuchnię. Tu mamy kuchnię. Oczywiście w lodówce nic się nie zmieniło. Ty zmieniło? To były lody chyba. I coś jeszcze, czekolada. Nie? Tu mamy kuchnię, to wracając. Tu mamy takie coś. O kurde, ale fajne. Można tutaj zmieniać sobie. Tu mamy tak, coś to, taki ten do wieszania, to. Dobra. Tu mamy, co to jest? Dobra, nie wiem. Idziemy dalej. Tu mamy sypialnię z kolejnym piecem jakimś. I tak to wygląda. Tu kolejna sypialnia, tutaj toaleta. Co? Tutaj też można zmieniać? Ty bez kitu, tutaj też można zmieniać.
Wyraźnie, głośniej.
Okej, no to tak to wygląda.
No, dokładnie tak.
Aha, tutaj mamy coś takiego. No dobra, patrzymy ten drugi.
Tu jeszcze jakieś TNT mi zostały, ale no może. Ty jak grzmotne, to już w ogóle nie będę miał nic. Ale ja już tu jestem.
Dobra.
A mogę rozwalić TNT, nie?
No, da się.
Dobrze, bo ja już ich nie chcę w sumie.
O kurde. Dobra, tutaj mamy to dla majsterów jakichś budowników. Tu się okna da otwierać?
No, czad. To chyba fajnie, nie?
Co? Co ty? Co?
No tak jak w bloku pewnie. W bloku też możesz otwierać okna. Hello.
What the Dobra, tu mamy to. Tu mamy garaż. Tylko z jednym przejściem. A może to jest jakieś tajne przejście? Nie. Dobra, tu mamy taką sypialnię. Ale fajne łóżko. Takie skryte. Tu mamy coś takiego. Tu mamy kuchnię. Tu mamy wyjście. Grill. Aha, bo tu jest wejście, okej. House oczywiście napisane. Tutaj znak, tutaj budki, tutaj to. Winda? O kurde, dlatego nie za premium. Tutaj możemy siedzieć. Aha, bo to tamto też było dla siedzenia. Tutaj mamy taki salon. Tutaj mamy... Co tutaj mamy? A, tutaj mamy to. No okej. Tutaj mamy tą windę, to sobie nią już przejedziemy. Tutaj mamy kolejny salon, kuchnię taką po prostu. Tutaj idziemy znowu na górę. Ale fajny wiatraczek. Ty działa? Ty. Działa! O kurde! Ale fajne! Ty, lampa też działa. No w sumie lampa zawsze działała.
Nieważne.
Tutaj okno da się otwiera.
Wolno. O tak.
To już widzieliśmy.
Zobacz, Tymon, całkiem dużo już mam wyczyszczone. Jest już fajnie.
No.
To prawda, to wygląda.
Matko, tych pieców to im dużo.
Wiecie?
Tu
To gdzieś było moje przejście.
tych piecy to im za mało tu tych w blokach. W ogóle poczekajcie.
A dobra, to było.
Tych piecy tutaj to ich za dużo nie ma w tych blokach, szczególnie w tym. Ty. A nie ma na dobra. Czemu ten... Co?
Co?
Okej, dlatego ten blok jest za premium.
No to postawiłeś?
No.
A skąd ty masz premium?
No zawsze miałem.
A no tak, zapomniałem.
Czemu? Co to jest? Czemu on ma jacuzzi na dachu? To no what the hell? A coś w propsach mamy? Poczekajcie. Ty mamy coś. Gazety mamy! O ja pierdziu! Ale zarąbiste! Gazetę mamy! A tutaj w propsach co mamy? Co tutaj? O matko! No to będziemy trochę patrzeć. A w tych to mamy to właśnie to. No to fajnie. W tych to co mamy? A wiatraczek i ten kominek. No to już widzieliśmy ich. Tu mamy to i to. To co mają te właśnie funkcje. Ja to wam pokażę. O kurde, ja wziąłem samochody, ja chcę to. Poczekaj, jest to. A nie, to. No to co tutaj mam? Co to? O kurde. O kurde. Lecimy do sklepu.
<laughs> A co się stało?
Pana to! Pana to! Co to jest?
Nie.
Że gaz, to co na przykład w sklepach jest na przykład, że ten, jakby, jak coś się wydarzyło, to sklepy to reklamują też. Też takie gazety dają. Lecimy do sklepu. Tam mamy sklep. Lecimy. Dobra, ja biorę turbo szybko. Jakieś auto. To weźmie jakieś auto. Dobra, limuzynę.
Powoli się.
Limuzyna. Bierzemy turbo. 200. Kurde, ja <laughs> 220 chciałem. Dobra, i jedziemy. Jesteśmy już przy sklepie.
Dzień dobry. Aha, nie ma. No to chyba wszystko widzieliśmy z tego update'u. Minęło to 17 minut i 40 sekund.
Jak mogę Tymon wywalić jakąś rzecz? A dobra, już wywaliłem.
Możesz jeszcze usunąć, jak weźmiesz jakąś rzecz i zaznaczysz nie na tą, no to tylko na inną. Po co chcesz kraty?
Bo chcę zobaczyć, jak wyglądają.
No nie takie więzienne.
Chcę zobaczyć. O kurde, się rozpadało. Gdzie to było?
No.
To, czyli to.
No innym. Do góry postaw. Obok. Jak płotki działają. Postaw tu. No.
O, spoko. I mogę na nie postawić też?
No. Tylko muszę się zaznaczyć.
Mhm. Poczekaj, to muszę zrobić teraz to.
No dobra. Ja mam...
Kurde. Guziki mi się mylą.
Tata pierwszy raz gra w Minecrafta, więc możecie coś napisać.
Drugi!
No dobra, drugi raz. Więc możecie coś napisać, jeżeli wiecie, czy coś o Minecrafcie jeszcze
To możecie po prostu życzyć mi powodzenia.
napisać w komentarzach. No, albo napisać coś w komentarzach, jeśli coś wiecie, żeby pomóc tacie.
No ty jesteś fachowiec od Minecrafta, to mi tam nikt nie będzie pomagał. No.
No oni, jak coś jeszcze wiedzą ten, to oni też mogą. Dobra, a my wszystko chyba zobaczyliśmy. Jeśli nie, to jeszcze polecam kanał Simon. On też tam wszystko pokazuje z update'ów. No to chyba tyle. Gdzie ja wpadłem? Aha. No to pod koniec jeszcze wysadzimy elektrownię atomową na Brookhaven, żeby ci, co nie umieją, to żeby im pokazać.
Klasycznie. Hurra!
Znaczy, robi się to tak. Bierzecie właśnie dom, chyba że ktoś się zajmie. Bierzecie z ekwipunku, poczekajcie, gdzie to jest, broń, bombę.
Kapitana Bombę?
Nie, to jest koszmarne. Wysadzacie, nieważne w jakiej kolejności, te wiatraki.
Nieważne, w jakiej to kolejności wszystko robicie. Potem wysadzacie to. No dobra, o, bomba. Wysadzacie te dwa wiatraki. Potem to tutaj. Idziecie do tutaj idziecie. I wyłączacie to. Wyłączacie to. Tu wszystkie muszą być czerwone. Świecić się na czerwono. Tak. O, to musi światełko być czerwone. Okej. To już zrobię. I wszystkie po kolei musicie. Jeszcze. I potem, jak macie wszystko to idziecie. Przeskakujecie tu i idziecie tu i wciskacie oto w ten dźwignię. I teraz otwieracie garaż i spierdzielajcie. Albo nie. O, jest alarm. Ja muszę wejść szybko tutaj. Tu. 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 I biorę kryształ. Mam kryształ. O nie, explosion. Wywali mnie, wywali mnie. O kurde. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? O kurde. Mam ten. Mam kryształ. Zobaczcie. Mam kryształ i wysadziłem tą elektrownię. O kurde, to nie tu. Tu nie ma wyjścia. <laughs> Pomyliłem jakieś drzwi z wyjściem. <laughs> Dobra, wypuścić szefa. O matko. No i jeśli każdy zapamiętał, to tak się wysadza elektrownię. O, no i ja mam kryształ, zdobyłem. Raz mnie nie wywali, jak z koleżanką z klasy wysadzałem elektrownię, to mnie wywaliło, tak wysadziłem. Wysadziłem tą elektrownię, że mnie wywaliło tutaj na dach, tutaj na ten dach, to jest w ogóle moja limuzyna jeszcze, tutaj na ten dach ten motelu. No. No to dobra. Wszystko wam chyba pokazałem. Jeszcze pod koniec była niespodzianka, rozwalanie elektrowni i Brookhaven. No to co?
Moja limuzyna świetnie się bawi. No to co robimy? No to żegnamy się.
Dobra, trochę to zrobiłem źle.
To co tam jest? Nie chcę dołączyć do ciebie. Do tej kozy. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć, jak uciekam przed tym baranem w 99 nocy w lesie. W komentarzach napiszcie. A ja się z wami żegnam. Jeszcze pokażę wam ten kryształ. O. No i takim akcentem się żegnamy. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na moim kanale i łapki w górę pod tym odcinkiem. No i do zobaczenia. Papa. To co to?